Oto trzecia część Garfielda.
I ciastka.
Zapraszam do oglądania. Siemaneczko! Tu teraz Glamoli. No i nagrywamy po jednym poziomie, tak jak wam powiem. No i dobra, idziemy dzisiaj do... Czekajcie chwilę. Musieliśmy...
Siemaneczko! Wróciliśmy.
No.
Jak widzicie, zmieniliśmy naszą pozycję. Wcześniej...
Znaczy, nie pozycję, tylko laptop. Przeszliśmy z laptopem gdzieś indziej, bo tam każdy mówi, że zagłosza. Dobra, siadaj, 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 dobra.
Wow!
Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Idź, idź, idź.
Dobra.
Ale nie możesz. Kurczę, tam nie mogę iść. Czemu? Nie, czemu? Idziemy do...
Ludziska! Ona to przegra!
Sam przegrasz, ogarnij się. Dobra, idziemy na górę. Widziałam. Dobra, otworzymy. Nie, nie mamy. Gdzie ta myszka? Kurczę, czekajcie chwilę. Bo myszka tutaj się odłączyła. Dobra, okej.
Myszka, już działa myszka.
La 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 la. Nie, nie, tutaj nie, tutaj nie.
A w ogóle, gdzie tu była ta szafa?
No właśnie nie wiem, no.
Tutaj raczej nie.
Tutaj, nie, ty musisz wybrać, które, bo ja nie wiem.
Ja nie wiem. To? Nie. O.
Pączki! Tam lepiej już nie sprawdzać. Dobra.
By mordę wydzielali nam tutaj cygany.
Dobra, idziemy po niebieski kluczyk, głupi taki. Dobra. Idziemy, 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 idziemy.
Taki brzydki.
Jak znajdziemy niebieski klucz, to do was wracamy! Już jesteśmy.
Ziomeczki.
Przeszliśmy to, o matko. Nie wiecie, jak my to robiliśmy.
Ziomeczki.
Poczekajcie. Dobra.
Ziomeczki, właśnie rozszyfrowaliśmy ten szyfr.
No.
Tak to chyba powiem.
O ty dupę. Nic nie słyszeliście.
Miam. Tego tu nie było.
Nie, nie mam klucza, jakiego głupiego klucza.
Idź dalej.
Dobra. Tam są ciastka.
Okej. O, god damn it.
Wiedziałam.
<laughs>
Weź się nie strasz. Będą jeszcze koszmary mieli w nocy.
No i dobrze.
A może oni w nocy nie będą tego oglądać? Pomyśl trochę.
O. Kropka. Znowu będzie. Oh, wow.
Jaki brzydal. O, nie, Arek, ty to przechodź, ja nie będę tego.
Dobra, ziomeczki, teraz może być takie coś, bo ten bupek o tutaj może nas przestraszyć, bo to pewnie jest taki bupek, który jest bupkiem.
Zobacz, zobacz, chłopie, co robisz, zobacz!
Ja nic nie robię.
Przestań się ciągle tak zachowywać.
No dawaj. Wystraszy nas!
Te muffins. Chcę muffinki. Ale jak?
Nie ma muffinek!
Znaczy
Nie mamy!
Nie ma.
Dobra, ziomeczki, zaraz, zaraz, ziomeczku. On chyba nie jest naszym fanem. Nie wiem. Tam są.
Tam musimy muffinki. Tylko gdzie jest ten głupi klucz, no?
Nie wiem, ale ziomeczki, na tym odcinku
Arek, po co stąd wychodzisz?
raz na tym odcinku, ziomeczki, rozszyfruję te instrumenty. Co ma jesteś? Czu, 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 czu.
Dobra, cicho bądź. No Jezus, musisz ja robić.
Rozszyfruję te instrumenty, bo...
Matko. Pu, pu, pu.
Cicho.
Taki. One są głupie.
Po, po, po.
Tu, tu, tu. Tu. Zapamiętałeś to?
No.
Ja też.
Teraz to. What? The. LOL.
To jest proste. Albo i nie.
God damn it!
Dobra, nie robimy tego, idź mi stąd.
To cheatuję! Ziomeczki, mamy już muffinki i teraz idziemy do tego właśnie więźnia.
Takiego głupiego zdjęcia.
Patrz.
<laughs> A może on nam na klucz, jak mówi muffinki, to będziesz miał ty. No i co?
Ah, have look at inside.
I co teraz?
The yet. Nie wiem.
A, coś się myczka zacięła.
Nie zacięła się. Nie wal nią.
O, dobra. No i co teraz? Czekajcie, wrócimy do was, jak już zgadniemy, jak otworzyć te głupie drzwi.
Dobra, ziomeczki.
Już jesteśmy.
Dobra, ziomeczki. Odkryliśmy kozacko dużo rzeczy i teraz chyba z tego, co mi się zdaje, musimy napisać imię Garfielda.
Garfield. G.
G, A.
A tak mam wyjść?
No, Garfield. G, A, R.
A wiesz na pewno jak?
No, G, A, R.
F, T, I, L, E, D. Garfield.
Dobrze?
What the fuck?
O! Poczekajcie chwilę. Zaraz my wrócimy.
Teraz spróbuję drugi raz.
No.
Nadajesz. G, A, R,
Poczekajcie. Gdzie jesteśmy? Gary, F,
M, I.
I, E. O matko. E, L, D.
Oby było dobrze.
O!
Jest! Jest progres, ziomeczki. I co, odblokowaliśmy wszystko i co teraz?
Jeszcze nie! No i co? Chcesz to? Okej. Dobra.
Ziomeczki, musimy jeszcze zrobić to z melodią.
Ja nie pamiętam.
Musimy zrobić z tą melodią.
Ale zapomnieliśmy. Jezu, przegraliśmy to. Ja zaraz do was wracam. Tylko wezmę coś jednego. No.
Ziomeczki, na razie jest progres i za to żółwi!
Dobra. Idziemy tak. Gdzie to jest głupia melodia?
To chyba na dole jest. Tu, nie, chyba, nie wiem. Chyba tu, no.
Tam.
Tam? Nie.
No.
Chyba nie.
No zobacz.
Ja tam nie wiem, ja się nie znam.
Założymy się?
Nie. Założymy się? Nie.
To jest tu na razie.
Ach! Wygrałem zakład.
Nie.
Tak.
Nie, bo jeszcze nie wiadomo. Więc my jak znajdziemy już to, co mieliśmy znaleźć, to wracamy.
Dobra, ziomeczki.
Już. Arek będziesz musiał mi mówić. Cicho bądź, najpierw mi pomagaj, a nie.
I <laughs> Trąbka, klarnet, trąbka, tuba. Trąbka, klarnet, trąbka, tuba i chyba trąbka.
Trąbka. Tuba. Trąbka. Klarnet.
Jest!
Wygraliśmy to!
Wielkie brawo!